Operacja Horyzont ma podpis prezydenta. Polska derusyfikuje region z użyciem ropy z Ukrainy. Chiny dominują w Europie i mogą paraliżować ją politycznie. Jest 21 listopada 2025 roku. Nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.
Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Sojusz naftowy z udziałem Polski na pohybel Kremla. Polska może dostarczyć nierosyjską ropę z Ukrainy do Czech, by ugruntować rozstanie z Rosją. Umowa na dostawy ropy z Ukrainy do Czech realizowana przez polski orlen pozwoli utrzymać kurs na rozstanie z surowcem rosyjskim, którego finałem było porzucenie importu z tego kierunku w 2025 roku. Orlen posiada kontrolę nad rafineriami czeskimi przez Orlen Unipetrol, spółkę działającą w Czechach. Media czeskie sugerowały wcześniej możliwość rozpoczęcia dostaw ropy z Ukrainy za pośrednictwem Orlenu. Według czeskiego portalu irozhlas.3 Ukraińcy chcą sprzedawać ropę polskiemu Orlenowi w Czechach, bo nie mogą jej wykorzystywać u siebie przez to, że Rosjanie zniszczyli ich rafinerię. Wyzwanie to odbiór ropy bez domieszki rosyjskiej przez ropociąg Przyjaźń. Ten portal czeski podaje, że Orlen Unipetrol kontrolujący rafinerię w Czechach rozmawiał z ukraińską Ukrnaftą o dostawach ropy z Ukrainy. Pomysł ma wsparcie operatora Mero ze względu na rozstanie Czech z rosyjską ropą w 2025 roku. Źródła dziennika przekonują, że dostawy mogłyby sięgnąć 75 do 100 tysięcy ton miesięcznie, czyli 15% zapotrzebowania rocznego w Czechach, sięgającego 7 milionów ton. To także 20% mocy przerobowej rafinerii Litwinow. Słowacki operator rurociągów Transpetrol potwierdził w rozmowie z tym portalem, że był sondowany w sprawie potencjalnego przesyłu przez Słowację. Wyzwaniem pozostaje fakt, że Słowacy nadal odbierają ropę rosyjską przez ropociąg Przyjaźń ciągnący się przez Ukrainę. Transpetrol przyznaje, że to wyzwanie techniczne polegające na konieczności wydzielenia dostaw nierosyjskich i przekazania ich do Czech. Rafinerie na Ukrainie zostały zniszczone wskutek inwazji Rosji rozpoczętej w 2022 roku. Od tego czasu Ukraińcy importują paliwa, ale nie mogą przerabiać na nie własnej ropy w dyspozycji Ukrnafty. Te rozmowy zostały potwierdzone przez orlen podczas konferencji wynikowej z 20 listopada w Warszawie. Przygotowujemy się do zakupu ropy z Ukrainy, ale to trochę nie od nas zależy, również od partnera, ponieważ musimy korzystać z pośrednictwa państw trzecich, Słowacji, Czech. To rozmowy są nieco trudniejsze, ale mamy nadzieję, że jeszcze w tym roku dokonamy pierwszego zakupu, powiedział prezes Ireneusz Fąfara na konferencji.
Dostawy ropy z Ukrainy mogą być atrakcyjne cenowo w porównaniu z saudyjskimi. Polacy walczą o odbudowę marży na ropie po rezygnacji z surowca rosyjskiego w 2023 roku. Oznacza to, że współpraca Polski i Ukrainy na rynku ropy naftowej to szansa na zwiększenie opłacalności ekonomicznej rozwodu z Rosjanami. Warto przypomnieć, że unijna propozycja legislacyjna REPowerEU zakłada, że kraje członkowskie przedstawią własne plany porzucenia ropy z Rosji do końca 2027 roku. To szansa na to, że część ropy w dyspozycji Orlenu trafi kiedyś do Słowacji albo Węgier, czyli ostatnich klientów na ropę rosyjską w Unii Europejskiej. Wyzwaniem pozostaje konieczność wykorzystania nitki południowej ropociągu Przyjaźń, którą nadal płynie surowiec rosyjski do Słowacji oraz Węgier. Polacy mogą jednak skorzystać z precedensu niemieckiego. Niemiecka rafineria Schwedt odbiera wciąż ropę przez ropociąg Przyjaźń, która dociera tam przez Rosję, ale jest klasyfikowana jako dostawy z Kazachstanu. Dostawy z Ukrainy do Polski także mogą uzyskać taką dokumentację, rozstrzygającą formalnie o pochodzeniu ropy. Czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Operacja Horyzont z konsensusem. 21 listopada ruszyła operacja Horyzont, polegająca na wykorzystaniu do 10 tysięcy żołnierzy do ochrony infrastruktury krytycznej w Polsce po akcie dywersji, o który została oskarżona Rosja. Prezydent podpisał wniosek Ministerstwa Obrony Narodowej w tej sprawie. SMR we Włocławku. Jesteśmy przekonani, że zrealizujemy to, co obiecaliśmy w strategii, że do 2035 roku co najmniej dwa SMR-y będą uruchomione, a mamy dosyć silne wewnętrzne przekonanie, że pierwszy SMR z serii BWRX 300 będzie zlokalizowany w Europie. Będzie zlokalizowany właśnie we Włocławku, zadeklarował prezes Orlenu Ireneusz Fąfara na konferencji prasowej. Rekomendacje taryfowe. Nowo utworzony przy Ministerstwie Energii Zespół do spraw kształtowania taryf za energię elektryczną powinien wydać swą rekomendację w sprawie ich wysokości w pierwszym kwartale 2026 roku, powiedział minister energii Miłosz Motyka na spotkaniu z dziennikarzami wobec obaw o podwyżkę opłat dystrybucyjnych. Nie wchodzimy w kompetencje i chcę to bardzo jasno podkreślić prezesowi Urzędu Regulacji Energetyki. My nie będziemy przedstawiali takich zmian legislacyjnych, które będą tej instytucji kompetencje odbierały, zastrzegł minister. Teraz wieści z Europy. Zeznania w sprawie Nord Stream 2. Były kanclerz Olaf Scholz będzie zeznawał 21 listopada przed Komisją do Spraw Wpływów Rosyjskich Meklemburgii Pomorza Przedniego w sprawie związków z Rosją przy projekcie Nord Stream 2. Był ministrem finansów w czasie rządu Angeli Merkel, który bronił tego projektu przed krytyką. Komisja bada, czy stały za tym wpływy Rosji. Wygaszanie węgla za pieniądze. Komisja Europejska pozwoliła Niemcom wypłacić firmie energetycznej LEAG do 1,75 miliardów euro za zamknięcie elektrowni węglowych. Zdaniem komisji nie jest to naruszenie zasad pomocy publicznej. Podobne wsparcie otrzymała wcześniej firma RWE. Niemiecka minister gospodarki Katharina Reiche nazwała decyzję dobrą wiadomością.
Ekspansja SMR z USA w Europie. Holtec, GE Hitachi, X-Energy, Last Energy, TerraPower i Westinghouse ogłosiły projekty małych reaktorów modułowych w Wielkiej Brytanii. GE Hitachi planuje także wdrożenia w Polsce i na Węgrzech oraz rozmowy z partnerami w Skandynawii i Estonii. NuScale podpisała umowy w Rumunii i Polsce, a Oklo nawiązała współpracę ze szwedzką Blykalla AB, aby przyspieszyć globalną komercjalizację SMR. Derusyfikacja przed terminem. Bułgaria przejmuje zakład Łukoila po sankcjach USA. Rządowy zarządca prowadzi negocjacje w sprawie możliwej odsprzedaży dalej. Jest też zgoda na przejęcie spółki NIS od Gazpromnieft w Serbii. 21 listopada wchodzą w życie sankcje USA wobec Rosnieftu i Łukoila. Obowiązują już także te wobec Gazpromnieftu. Teraz wieści ze świata. Trafienie dronopadu. Rafineria Riazań została trafiona przez drony Ukrainy po raz trzeci w tym miesiącu. Skala zniszczeń jest nieznana, ale mogą się one kumulować. Benzyna staje się dobrem deficytowym w Rosji, przekonuje dowódca sił bezzałogowych Ukrainy Robert Madziar-Browdi. Nieuzgodniony plan pokojowy. Portal Axios opublikował potwierdzoną treść 28-punktowego planu pokojowego na Ukrainie, uzgodnionego przez USA i Rosję. Zakłada on m.in. zniesienie sankcji wobec Rosjan, ustępstwa terytorialne Ukrainy i wybory nad Dnieprem. Chodzi m.in. o wspólne inwestycje USA i Rosji w Arktyce. Ukraina i Europa nie były jeszcze konsultowane w tej sprawie. Spór o odwierty. Departament Zasobów Wewnętrznych USA proponuje przyznanie licencji na poszukiwanie i wydobycie węglowodorów na wodach federalnych wokół Alaski, w Zatoce Meksykańskiej oraz na Oceanie Spokojnym. Plan ekipy Donalda Trumpa spotkał się z krytyką gubernatora Kalifornii Gavina Newsoma, namaszczanego na kandydata demokratów na prezydenta. Porażka szczytu klimatycznego. Sekretarz generalny ONZ Antonio Guterres wezwał uczestników COP30 w Belem do osiągnięcia porozumienia w sprawie odejścia od paliw kopalnych. Szczyt nie zdołał dotrzymać terminu na uzgodnienie kwestii finansowania klimatycznego i redukcji paliw kopalnych mimo udziału blisko 200 państw. Europa nie zajęła wspólnego stanowiska. Dominacja Chin. Nowe dane Międzynarodowej Agencji Energii pokazują dominację surowcową Chin w obszarze, który może być kluczowy dla Europy. Cytuję: Szok podażowy surowców krytycznych miałby daleko idące konsekwencje gospodarcze, przynosząc wyższe ceny dla odbiorców, obniżając konkurencyjność gospodarczą, a nawet zagrażając potencjalnie bezpieczeństwu narodowemu, ostrzega agencja. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następne w poniedziałek, a jeszcze w weekend moje podsumowanie z komentarzem i to z Maroka. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.